Rosja używa wielu różnych wpływów, także polityków. To jest to kupowanie kanclerza Schrödera, to kupowanie innych premierów, ministrów. To jest cała baza ludzi. Polska dzisiaj robi z tym wszystko, aby walczyć z taką polityką i walczyć z taką propagandą. I nasz najskuteczniejszy głos to jest rzeczywiście bycie w tym wypadku i w tym konflikcie także ambasadorem Ukrainy w Europie i na świecie. Odkłamywanie tej fałszywej narracji, którą przez wiele lat prowadzono także w Polsce i to prowadzono ją w głównych mediach, prowadziła ją partia rządząca i do dziś nikt na to nie potrafi odpowiedzieć. Proszę zobaczyć, jak przedstawiano także naszą formację, Prawo i Sprawiedliwość, naszych liderów. <laughs> Jaki to poziom manipulacji jest, próbuje się przekraczać. Przecież w głównych mediach politycy obozów opozycyjnych także próbowali przedstawiać wersję, że to Prawo i Sprawiedliwość jest jakąś prorosyjską partią. Przecież to była zamierzona kampania, którą prowadził w sposób bezczelny Donald Tusk także, ale prowadzono ją przez szereg innych osób. I to jest najbardziej niesamowite. Dlatego także zadaliśmy te 10 pytań do nich.